Witam już w drugim odcinku z serii Minecraft bez potworów. Dzisiaj najprawdopodobniej zajmiemy się budową domku. E, Okej, dobra. To ten napisy full. <clears throat> Dobra. Git majonez. Dobra, jesteśmy już. Już się robi noc, jak ja już widziałem, bo nawet trochę pokopałem na świecie, ale nie zapisałem. No bo pomyślałem, że no jak już obejrzałem filmik, to widziałem, że głupio wyszło. Nie wiem, co będziemy robić. Łóżko by się strasznie przydało. Tylko no ja tu owiec nie widzę. Nie wiem jak wy, ja nie widzę ich tu. Mm. Okej, zrobimy sobie skrzynkę. Pójdziemy na, no, na nocne owce. Bo my się urodzimy chyba właśnie na tej wysepce, gdzie jest domek. Jak zginiemy. <clears throat> Nie pamiętam już dokładnie. Ale chyba mamy tam ustawionego spawna. O Boże, mam zatkany nos. Sorry, pewnie będzie mnie dziwnie słychać. No, dobra. Owce. Glina! Fuj! Glina mnie już i tak wkurza. Tysiąc tej gliny będę miał na tym świecie. Bez jaj. Ej no, naprawdę, tej gliny tu jest tyle, że ja nie wyrobię. Tam jest jeszcze jest. Dobra, ja mam glinę. A, w dupie.
Trzcina. Fajnie. Owca. No, dwie owce, no to coś. Przynajmniej mam nadzieję, że mi nie da zero jakoś. Trzy owce. Ojejku. Dawać wełnę. Głupie wełny zezowate. Dobra, jest jedna. Aż musiałem się stopić, żeby wziąć, kurde. Chodź tu dawaj. Dobra, już możemy wełnę, to znaczy wełnę, no łóżko możemy zrobić. No dobra. Teraz byśmy... Krowa i owca. Teraz byśmy poszli sobie gdzieś tam. Szukać gliny, bo w sumie glina rzeczywiście będzie mi bardzo potrzebna. Ja nie mogę, ja nie mogę mówić, że o nie, no jakiej tutaj za dużo jest, no bo... Boże, dno z gravelu. Ja cię kręcę. Bleh. Wygląda, jakby ktoś tutaj... Nie wiem, co zrobił. W tamtą stronę jest domek, już go nie widać, ale jest domek. A tu glina jest, więc ja tutaj idę. I tu jest chyba glina. Wszędzie jest glina teraz. Naprawdę. Ja w to wierzę, że w nowej wersji dodali więcej gliny. Noż. No patrzcie no. Lawa. Wow. Gdybym miał ze sobą mapę, to bym, zazna- to bym otworzył ją w tym miejscu. Mówię, glina. O! Dużo gliny! Wow! Jak żeby inaczej. Dużo gliny. Jezu. Ale pokłady gliny.
Kurczę, no koks. No. Dobra, mam gites. A to też był piasek, tak? O, glina. Trochę. Dobra, jeszcze tutaj jest cała. Dobra, jest glina. Jedziemy do domu. Bo dzień się robi. <clears throat> Znaczy płyniemy do domu. Wiecie co, ja czasami kompletnie nie wiem, co ja mówię w filmiku, więc spodziewajcie się, że czasami będę też mówił jakieś bzdury. Nie wiadomo co. Ty, gdzie to? A to tam. Ojej. Ja myślałem, że tam wszystko idzie. Ej. Tu jak szybko gwiazdy lecą, a tu nie lecą. A nie, pomyliłem się. Dobra. <clears throat> Naprawdę, jak ja czasami jakieś bzdury mówię, to naprawdę... <clears throat> Pewnie dość mnie czasami macie. Ja szukam gliny, chociaż i takiej nie będę zbierać spod wody. Ale ja kiedyś chcę całe oceany zatopić. Tylko trochę kopania na to pójdzie oczywiście. Gdzieś jakieś podziemne złoża dirtu. <laughs> Podziemne. Ej, tak to całe złoże ten. Szkoda, że to piach. Lepiej byłoby, gdyby to była glina. Co to? Krowa.
O, glina. Bożeż. Głupie wilki, patrzcie, jak, jak owce biją. Jak można. Jeszcze słońce wychodzi. Ja skopuję glinę na wszystkich gdzie. Co, może dodali, że wilki w nocy atakują, co? Dobra. Wiem, że nudne takie szukanie gliny, no ale... Kurde, co ja robię? Jeśli chcecie obejrzeć odcinek, gdzie wreszcie robię latarnię obiecaną w pierwszym odcinku, no to musicie być cierpliwi. A ja się z wami na razie żegnam. To cześć i czołem!